Uwaga! Film jest parodią i powstał wyłącznie w celach humorystycznych.
Donald Tusk wpada zadyszany na pocztę, jakby go kto gonił. Podchodzi do okienka i mówi.
Dzień dobry, pani kochana. Zgubiłem dokumenty, nie mam dowodu, a muszę koniecznie wysłać ten list polecony. Da się to jakoś ogarnąć bez papierów?
Kobieta patrzy na niego, mruży oczy.
No, trochę pan podobny do Tuska, nie powiem, ale wie pan, teraz to pełno naciągaczy się kręci. Wczoraj na przykład przyszedł tu Lewandowski, też bez dowodu, ale kopnął piłkę tak, że aż mi kopara opadła. Od razu wiedziałam, że to on.
Tusk się rozgląda, trochę spanikowany.
Ale ja w piłkę to jak dziecko z podstawówki. No nie dam rady pani nic pokopać. Pani kochana, obiecuję, że to ja. Niech mi pani uwierzy.
Kobieta kręci głową.
Panie, tydzień temu był tu Zenek Martyniuk, też bez dowodu, ale jak zaczął śpiewać, to pół poczty z nim nuciło. Nie było wątpliwości.
Tusk już cały spocony.
Ale ja śpiewam jak stary odkurzacz. No nie umiem serio, ale przysięgam, że to ja, Donald Tusk, słowo daję.
Kobieta patrzy mu w oczy, bierze głęboki oddech i mówi.
To niech mi pan udowodni, że można panu wierzyć na słowo.
Tusk staje jak wryty, myśli, stęka. W końcu mówi.
O kurde, no, naprawdę nie mam pojęcia, jak mogę to udowodnić.
Kobieta się uśmiecha, wyciąga druczek i mówi.
No teraz to wierzę, że pan Tusk. Proszę, podpisujemy list.